Czym jest rekuperacja? Rekuperacja jest to wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła i tutaj bardzo ważne jest to, że te powietrze, które już mamy zużyte w budynku, jest zamieniane na świeże z zewnątrz z bardzo niską stratą ciepła. Tutaj mamy akurat rekuperator firmy Karino z opatentowanym wymiennikiem spiralnym, dzięki któremu możemy odzyskać nawet do 95% ciepła. Co bardzo ważne, powietrze, które jest w środku, cyrkulujące, nie miesza się ze sobą. Także otwórzmy i zobaczmy, jak to wszystko w środku wygląda, a następnie powiemy kilka słów o użytkowaniu tego rekuperatora. Mamy tutaj klapę na dwóch zaczepach, niżej na zawiasach i tak wygląda rekuperator w środku. Już przechodząc do samej konstrukcji rekuperatora, jest on zbudowany z materiałów nierdzewnych. Wymiennik spiralny, który zajmuje tutaj prawie połowę rekuperatora, jest objęty dożywotnią gwarancją. Filtry do samodzielnej wymiany. Zestaw dwóch takich mat filtracyjnych kosztuje nas złotówkę i są one wymieniane raz na 3 miesiące. Silniki oraz chłodnica glikolowa, która wraz z pompą ciepła ma za zadanie obniżyć temperaturę w budynku latem o 4-5 stopni. Jest to rozwiązanie, które jest bardzo często stosowane przez inwestorów, zamiast niestety drogich klimatyzatorów dodatkowo, które trzeba umieścić w każdym pomieszczeniu. Całe urządzenie jest ciche, bezawaryjne. Sterujemy nim z poziomu tego ekranu, który możemy zamontować w dowolnym miejscu w naszym budynku bądź z poziomu naszego smartfona.